Hej, ja jestem Kasia, witajcie na moim kanale i wiem, miałam nagrywać dzisiaj vlogmasy już i już dzisiaj puściłam jeden film, ale to e, jako chciałabym się wam odwdzięczyć, dlatego nagrywam też drugi, e, dwa jednego dnia. Więc nagrywam moją wieczorną rutynę. Teraz będę się uczyła na sprawdzian z historii i dla mnie mam tylko siedemnaście D do nauczenia się i dla mnie historia jest łatwa, bo mam dobrą pamięć. E, strasznie szybko uczę się dat. Ja jestem też dobra z polskiego, nie że się przechwalam, ale po prostu mam coś z pamięcią. I to chyba dobrze, że mam coś z pamięcią, bo wystarczy, że ja trzy razy się spojrzę na wiersz i już go umiem. Więc mi to strasznie pomaga. Kto tak ma, zostawia łapkę w górę, a kto nie, to po prostu musi to sobie wyszkolić, bo to się da wyszkolić. Bo moja koleżanka sobie to wyszkoliła i ja teraz piję sobie mus, bo przed chwilą go zrobiłam. Zawsze sobie wieczorem robię musy. I dzisiaj sobie postanowiłam, postawiłam na jabłko i mam jabłkowy mus, że tutaj widać obierki od, ja od jajek, chciałam powiedzieć, e, skorup, e, skórkę od e, jabłka i cynamon. Więc wrócę do Was, gdy już wypiję mus i skończę się uczyć. Nie widzę, co się przed chwilą stało, ja tak żałuję, że tego nie nagrałam, nie? Aż mam... Płakać mi się chce, bo tak mi boli. Już mam końcówkę, już tutaj mam tylko tak troszeczkę. I piłam i już tutaj są nawet takie kawałki większe jabłka. I ja to tak ciągnęłam i nie chciała ten... Ja tak mocno pociągnęłam i tak mi jabłko wystrzeliło w tył ee, podniebienia i to tak bolało. Prawie się popłakałam, a jakoś wytrzymałam. Żałuję, że tego nie nagram, no ale dobra. I teraz uwaga, uwaga, taka magia, bo zmieniam sobie fryzurę, więc... Nie wiem, czy tylko ja, ale zawsze sobie robię takiego byle, byle jaką babkę taką po prostu. Jest ona masakryczna, ale teraz będę sobie zmywała makijaż, więc przenosimy się. Zmieniamy kadr, y, ponieważ mam tutaj, widzicie, takie lustro, które ma taką półkę. I niestety ona jest taka wąska, że właśnie jak położę tak telefon, to od razu mi spada. Ale jak położę tak, jak go dobrze oprę, to się trzyma. Więc widzę wtedy siebie w lustrze i wy widzicie mnie. Więc tak będzie chyba najlepiej. Więc sorki, ale musicie się sobie tak obrócić telefon, tablet czy coś. A jak oglądacie na komputerze, to wielkie sorki. Tak ładnie wygląda, mnie to zawsze tak ekscytuje. Jak ktoś tak przelewa. Nie wiem czemu. Tak ładne, nie? To jest... Dobra, już.
Zatkało mi się. Zmiera, zbier- teraz będę zbierała to z mojej ręki. Schodzi. Ale mi się aż płakać. Bo mnie trochę boli teraz oko. Mam pełno tego na ręcach, więc ja po prostu to zdejmuję z rąk na wacik. Okej. Już. Jestem obrażona na to pudełko. Obrażona. Teraz wyrzućmy wacik. Jeszcze się znalazło trochę tego czegoś. Odłóżmy to. Teraz nadzwyczajnie będę się myła i idę spać. Jeszcze oczywiście będę coś tam oglądała, się pouczę. I obiecuję, że jutro będzie taki look, jak maluję sobie oczy. Więc do jutra.